Siemka wszystkim. Dzisiaj wytestujemy sobie taką fontannę. Wulkan fontanna czterostrzałową JF19 SOS. Cena takiej kostki to 16 zł, koło 16 zł. JF19, kaliber mamy tutaj 18 mm. Powiem Wam, że wulkan jest dosyć lekki, więc w środku pewnie jest, niby efektowo jest duże, a w środku będzie po prostu mała rureczka. Także większość właśnie fontan tak produkują, że tutaj ho, ho, wielka, a w środku jest gówno. Tak naprawdę. Także tutaj nawet widać jak dotkniemy fontannę, w środku jest zwykła rurka, taka jedna. Także zobaczymy. Tutaj jest napisany efekt po angielsku Red Moving Star, czerwone, co, ruszające się czerwone gwiazdy. White Flower, Red Star, Green Moving Star i Silver Pine, Green Star, Blue Moving Star, Yellow Flower Blue. No tutaj mamy po prostu trochę kolorków w tej wyrzutni, zobaczymy. O, tu jest nawet po polsku. Czerwone, zielone, niebieskie, uciekające gwiazdki. Biały czyszczący kwiat plus czerwone, żółte, zielone gwiazdki. I na sam koniec mamy srebrne, skwierczące drzewko. Pewnie będzie jakiś lekki crackling na sam koniec. Kategoria F2 to już nie wiem, czy mówiłem. Certyfikat posiada. Kodzik QR jest, więc można sobie wcześniej przed zakupem zobaczyć. Dobra, zapraszam do oglądania.